Cześć Wam, siemano wszystkim. Jesteśmy dzisiaj z Kornelkiem na komercyjnym łowisku pstrągowym, w sumie łowisko specjalne, nie wiem jak to nazwać, jak możemy to nazwać, Kornel? Łowisko specjalne, pstrągowe, myślę, że, że tak będzie najodpowiedniej to nazwać. Idziesz, Kornelek, się przywitać z ludźmi? Nie wstydź się, chodź. Kornel dzisiaj łowi na muchę. Ja natomiast wędkuję spinningowo.
Siema!
Kilka rybek już się udało złowić na start, zrobiliśmy parę rzutów. Jak na razie różowe, różowe kolorki fajnie, fajnie działały. Kornel, na co ty próbowałeś? Na wszystko. Na jakieś blobs, blobsy? Nie wiem, ja nie znam się na tematach muchowych. Kornel to jakoś w ten sposób nazywał. Jakieś blubsy, streamery, sraty, taty, nimfy. A ja spinningowo miałem na razie ryby na pupę i na, i na jochu, więc generalnie, generalnie spoko. Nie, myślę, że będziemy wam po prostu pokazywać cały dzionek, jak będzie tutaj nam przebiegał, bo jesteśmy tutaj od samego rana. Myślę, że do momentu, aż zrobi się po prostu ciemno. Jeszcze zapomniałbym, pamiętajcie o łapeczce w górę, zostawieniu suba z dzwoneczkiem i dopiero teraz lecimy. Coś wam pokażę. Zobaczcie, jak pojechała amatorszczyzną.
To nie amatorszczyzna, tylko pech.
Jaki pech. No pochwal się, pochwal.
No i zawsze pech. I...
Co to się stało?
No, Polakowski.
Ale żeś napierdolił.
Polakowski przyszedł i kurwa, o, zobacz ile. Jakiś fantom. Polakowski normalnie na mnie ściągnął.
I ty chcesz mnie uczyć łowić muchą.
Ja się nie uczę.
I ty chcesz mi pokazywać, jak to robić.
Ja się nie pokazuję.
Ty chcesz nagrywać tutoriale na YouTube odnośnie muchy.
W życiu się nie poczułam do takich rzeczy. No i co mi narobił?
Nic, nic, żebym nie zarobił, no.
To jest właśnie tak, jak się amatorowi daje muchówkę do rąk. Adrian,
Pokazuję, pokazuję po prostu twoją bezradność i nieporadność.
Adrian przyszedł do mnie i mówi tak, daj mi ze dwa razy rzucić.
Mhm, mhm.
No i się tak skończyło, no.
Jak dziecko we mgle.
I tak się skończyło to z Adrianem.
Jak dziecko we mgle. Idę do siebie, bo nie mogę patrzeć, bardzo cię przepraszam. Kilka osób mnie spytało, jaki będzie kolejny yy, kij po Feniksie, no bo w tym momencie zostałem bez okoniówki. Yy, już mam kij. W tym roku będzie to Westin W trzy Street Stick yy, dwa przecinek siedem grama. No i zobaczymy, jak ta wędka się sprawdzi. Miałem ją u siebie dwa tygodnie w zeszłym roku, yy, dzięki uprzejmości Radka Witulskiego. Bardzo mi się spodobała, stwierdziłem, że w tym roku sobie po prostu taką nabędę. Generalnie kij wydaje się bardzo fajny, ale zobaczymy, jak będzie się sprawdzał tak na dłuższą metę, w sumie przez cały sezon.
O, ten fajny. O, zleciał. Ładny był. Około pięciu dyszek. O. Słucham? No. Wszystkie trzy pod nogami. Ten, co mi tylko zleciał, to daleko. Te łowisko można porównać w sumie do, do Lubojenki. Tyle, że Lubojenka jest dużo mniejsza i wydaje mi się, że jest dużo, dużo mniej ryb. Tu jest więcej ryb, te ryby dużo lepiej biorą, bo są to świeże ryby, świeże łowisko. No i jednak jest dużo większe, więc mamy więcej możliwości niż na takiej malutkiej właśnie Lubojence. Chociaż Lubojenka też ma swój urok i też jest dość fajną wodą, przyjemną. Widziałeś tą świecę? No zdjął Juchu, zdjął no. Ta świeca po braniu najpiękniejsza, nie? O. Chłopie, ale takie brania nie do wcięcia, nie? Nie, ten taki tęczak. Ruszyły, odpaliły z powrotem. A tu mi biorą po tej linii, jak ty łowisz.
Aj. Chłopie, juchu, juchu to już jest tak rozwalony, że koniec. Już go, już go zbroję obojętnie jak, byle w tym miejscu, gdzie pęknięty nie jest, nie? No, no, no to tego różowego jak masz. To zaraz, ten jeszcze żyje. Fajny. Cyk. Ale walą. Takie przyjemne łowienie, mówię wam. Piękny rzut, Kornelek, piękny. Tu lecę zobaczyć.
Kurwa, jak mnie z tymi swoimi juchu. Wiesz o tym?
Słucham?
Kurwa, jak z tymi swoimi juchu.
Pięknie. Kolejny.
Jak zawsze biorę tutaj wędkę spinningową.
No.
Dzisiaj kurwa nie wziąłem, nie?
Cyk. I po raz kolejny jochu wisi roztarmoszone.
Bo ostatnio w środę byliśmy jedną żabę na muchę, nie? Bo to kurwa jest Azji, nie?
As to był jak spinningista i muszka złowili tą samą rybę. No naprawdę, nie?
No.
Jeden z jednej strony stał, a drugi z drugiej strony. Jeden miał muchę i miał kurwa, nie wiem co na czołowił, na robaka jakiegoś tam.
O! Fajne. A! Ja ty, ty, kurczę, jak fajny to spada. Byłby czternasty, trzynaście wyjętych na tą chwilę. Pechowa trzynastka, nie mogę przebić.
Wracam tam, tu już po braniach. Tutaj po braniach. Powiem wam, że ewidentnie róż gra najlepiej. Jak założyłem tego jochu, to znowu branie zaraz po rzucie. Wcześniej na białą pupę nie było aż tyle brań. Teraz założyłem różową pupę, bo ostatni kolor jochu, który miałem, znaczy ostatnia sztuka z tego, z tego koloru została w wodzie po braniu ryby. Zobaczymy na dużą pupę. Ona się troszeczkę dłużej unosi w toni, a widzę, że te ryby nie trafiają, mijają mi się po prostu z przynętą. Mam główkę cztery milimetry, a tak czy jak te ryby momentami nie mogą po prostu trafić. Kornel mówi, Kornel rzekł, jak to paszoki, że paszoki tak robią. Stary, ja nie mogę zaciąć na spinning, a tak walą po szczytówce. Nie przebiję tej trzynastki. Słucham? Pod nogami, no. No ale nie zaliczam, nie, nie był w podbieraku. Oj, nawet nie brzydka.
Pewno waleczny.
O.
Streamerek od Bartka, Gieja.
O.
Pozdrawiamy Bartka. Oj, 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 oj.
Ale silne te ryby, nie? Takie kurcze, ciężko jest w ogóle wyczepić w podbieraku, bo...
Podgryzany ten czaczek.
No.
Ej, nie tu. Patrz, nie chce odejść ode mnie. Tu, gościu. <laughs> Zobacz. <laughs> Polubił mnie. Tam.
Lądujemy.
No bardzo ładnie, Kornelek, no dwie rybki z rzędu.
Rzut po rzucie.
Ćwiczysz muchę, powiadasz.
Mucha ćwiczy mnie.
Bo mucha ćwiczy ciebie.
I przez ten wiatr mi się zrobił supeł do oderwania.
O, jak mi przykro, będziesz, będziesz tracił teraz czas na wiązanie.
Nagrałeś to, Adrian?
Dubelek? A, zleciał. Wcale ci tak nie życzyłem. Znaczy, no tak liczymy se, nie? No ja ci liczę. szesnaście, ja siedemnaście.
A co tu jeszcze pływa ciekawego?
Karpie na przykład.
Już wiem. Biorą mi coraz większe. Coraz większe mi Adrian biorą. Zepnij się, zepnij się, zepnij się.
osiemnaście.
Odeszła. Ale ale rucha.
O co chodzi, ej?
Ja pozwolić.
Oj, zszedł.
No, jest kurwa.
To, to prawie tak.
O kurde.
O, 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 już, już, już się nie podnietaj tak. Arden, nie podnietaj się. Palia?
Chyba no.
A, pizda nie pali. Zepnij.
Weź kornelek wyciągnij. No ale fajna ryba.
Zepnij się na bank. A securation modification? Co to kurwa jest? Szczupok.
Chyba?
Nie, palia. Daję tu wyżej. Palika. Ale się z nią pierdolisz, Adrian?
No.
Zep.
Wiesz, ten mój podbierak dłuższy jest.
A co ja mogę zrobić, no?
No, jak mi ją tu sprowadzi.
No.
No i mówiłem, urwała.
No, co się pierdolić. Jak wyciągnął sobie po swojemu, to...
<laughs> Jakbym ci powiedział utop się, to też byś poszedł?
O kurwa, Kornel. Idziemy zobaczyć kawałek dalej, słucham?
Obgadywać do kamery. Idziesz nas obgadywać do kamery.
Tak, idę was obgadywać. A to mogę powiedzieć przy tobie, że, że Kornelek mnie podpuścił i przez niego poszła mi ryba.
Chyba Adrianek popuścił i mu poszło ryba.
O. Tutaj jest jakiś taki ala strumyczek, dopływ zasilający. Przejdziemy sobie dalej. Pyk. Spróbujemy tutaj. Tu jest podobno płyciej, ale widziałem, że też łowili tu jakieś rybki.
Jakby wam taki woblerek z żółtą dupą tu dopłynął, to praca jak za prezydenta.
Spoko.
Pływa, a pływa gdzieś? Widać go?
No nie, no jest pływająca ryba z nim poszła, był nawet w zadziorach takich absolutnych, więc
A.
No, no.
fala idzie w tą.
My spadamy już do domu. Zobaczcie, jak świeci słońce. Jest po prostu taka śliczna pogoda. Yy, cały się spaliłem. Mam tak rękę czerwoną. Zresztą widać to na nagraniu. Pewnie będzie mi schodzić skóra. Tutaj jestem blady od środka, a tu jestem cały yy, spalony. Więc dzisiaj była po prostu mega, mega, mega pogoda. Jutro już ma być troszeczkę gorzej. Ma nie być tak ładnie. Yy, no, my zwijamy się do domu. No, ja mam jeszcze siedemdziesiąt kilometrów, aby wrócić. Jest godzina osiemnasta czterdzieści. Udało się złowić dwadzieścia sześć pstrągów, jednego szczupaka około sześćdziesięciu centymetrów, może ciut więcej. I jedna palia poszła mi z przynętą, bo troszeczkę Kornel mnie podpuścił, że o, holuje się jak pis. I mówi, że żebym po prostu ją wyciągał szybciej. A ryba była ładna, była około pięćdziesięciu pięciu, no nawet może więcej. I po prostu się troszeczkę pośpieszyłem. No i niestety strzelił przypon z fluorokarbonu zero osiemnaście. No nic, ja się zwijam. Pamiętajcie o łapeczce w górę, oczywiście zostawieniu suba z dzwoneczkiem. I co? Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej! Chłopie, ja wczoraj plecionkę nową w nocy po ciemku nawijałem i za dużo nawinąłem. I za dużo. Teraz widzę dopiero, nie? Że za dużo w nocy nawinąłem plecionki. Ale...
Co ty robisz?
No nic, nagrywam cię.
Po co mnie nagrywasz?
Bo tak chcę. I ty nie będziesz mi rozkazywał.
Kurwa, i widzisz, co przez ciebie zrobiłem, papierosa utopiłem.
No podpuściłeś mnie trochę, kurwa.
Z czym cię podpuściłem? Ja...
Że się z nią pierdolę i przytrzymałem szpulę.
Ja byłem... Ja się zachowałem jak Dariusz Szpakowski akurat w Fifie.
Panu Bogu w okno. <laughs>
Komentowałem.
Ani razu tego tekstu nie słyszałem jeszcze.
Komentowałem, kurwa. Ja byłem tylko komentatorem nic nieznaczącym w społeczeństwie.